Cześć, mam na imię Joanna, jestem opiekunem inwestycji Kamienica Nad Wisłą. Dzisiaj specjalnie dla Ciebie policzę stopę zwrotu z inwestycji w lokal gastronomiczny w samym centrum Torunia.
Zaczynamy. ROI przy tej inwestycji będzie 3900 z czynszu najmu razy 12 miesięcy przez cenę zakupu razy 100%. Czyli ROI to będzie 46 800 przez 429 tysięcy razy 100%. Na tej inwestycji ROI mamy w wysokości prawie 11%.
Jeśli interesuje Cię taki zysk w miejscu, w którym nigdy nie brakuje klientów, zadzwoń do mnie.